W trudnych momentach, kiedy życie rzuca nam kłody pod nogi, łatwo jest poczuć się przytłoczonym. Ale to właśnie w takich chwilach odkrywamy naszą prawdziwą siłę. Kluczem do przetrwania jest akceptacja sytuacji. Zamiast walczyć z tym, co się dzieje, warto spróbować zrozumieć, co możemy z tego wyciągnąć. Pierwszym krokiem jest zatrzymanie się i wzięcie głębokiego oddechu. To może brzmieć banalnie, ale chwila refleksji pozwala nam spojrzeć na problem z innej perspektywy. Zadaj sobie pytanie: co mogę zrobić, aby poprawić tę sytuację? Czasem odpowiedź jest prostsza, niż się wydaje. Kolejnym ważnym elementem jest wsparcie. Nie bój się prosić o pomoc. Rozmowa z bliskimi, przyjaciółmi czy nawet terapeutą może przynieść ulgę. Wspólne dzielenie się trudnościami sprawia, że czujemy się mniej samotni. Pamiętaj, że każdy z nas przechodzi przez trudne chwile, a dzielenie się swoimi uczuciami może być bardzo oczyszczające. Nie zapominaj też o dbaniu o siebie. W trudnych momentach łatwo jest zaniedbać swoje potrzeby. Regularny ruch, zdrowa dieta i odpowiednia ilość snu mogą zdziałać cuda. To nie tylko poprawia nastrój, ale także wzmacnia naszą odporność psychiczną. Warto również znaleźć sposób na wyrażenie swoich emocji. Może to być pisanie dziennika, malowanie czy nawet sport. Każda forma ekspresji pozwala nam przetworzyć to, co czujemy, i zyskać większą klarowność umysłu. Nie zapominaj, że trudności są częścią życia. Każda przeszkoda, którą pokonujemy, czyni nas silniejszymi. Warto spojrzeć na nie jak na lekcje, które uczą nas czegoś nowego. Z czasem, kiedy spojrzysz wstecz, zobaczysz, jak wiele udało ci się osiągnąć. Na koniec pamiętaj, że każdy dzień to nowa szansa. Nawet w najciemniejszych chwilach zawsze jest światełko nadziei. Trzymaj się go, a przekonasz się, że potrafisz przetrwać wszystko.